Cześć, witam Was w nowym filmie na kanale Fotoforma i dzisiaj sprawdzam dla Was najnowszy obiektyw od marki Sony. Jest to obiektyw makro, a konkretnie 100 mm ze światłem 2.8 z linii GM. Jest to pierwszy obiektyw makro z tej najbardziej profesjonalnej linii od Sony. Dzisiaj sprawdzę, co potrafi, więc zapraszam do oglądania. Zaczniemy od budowy obiektywu. Obiektyw nie jest jakiś bardzo mały, ale jest za to lekki. Waży 646 gramów, więc jak na taką wielkość to prawie nie czuć go w ręce i wygodnie się z nim pracuje dzięki temu w terenie. Jest zrobiony co prawda z tworzywa, myślę, że dzięki temu ta waga została osiągnięta. Nie przeszkadza mi to, bo to tworzywo jest dobrej jakości, też spasowanie tych elementów czy praca pierścieni są tutaj na wysokim poziomie, więc mi nie przeszkadza, że ten obiektyw jest z tworzywa. Są tutaj uszczelnienia, to jest jak najbardziej na plus, bo często obiektywami makro pracujemy w terenie, gdzieś o poranku, w dużej wilgotności, więc fajnie, że te uszczelnienia się tutaj znalazły. W zestawie znajdziemy też osłonę przeciwsłoneczną, taką prostą, blokowaną tutaj na jeden przycisk. To się też czasem może Wam przydać. Mamy gwint na filtry 67 mm, nieduże filtry można tutaj montować. A następnie mamy taki duży pierścień ostrości pokryty gumą. Ten pierścień ostrości chodzi precyzyjnie, fajnie można tą ostrość manualnie ustawiać. To ważne, no bo w fotografii makro jednak często korzystamy z manualnego ustawiania ostrości. No i też ten pierścień pracuje w dwóch trybach, jak widzicie, on się przesuwa góra-dół. Znam to rozwiązanie chociażby z obiektywów OM System, gdzie też w ten sposób można się przełączać między autofokusem a manual focusem. Tutaj działa to odrobinę inaczej, bo kiedy ten pierścień jest w tym ustawieniu bliżej przedniej soczewki, to można korzystać z autofokusa, ale można też ostrzyć manualnie, czyli ustawiamy sobie ostrość na dany punkt za pomocą autofokusa, a dalej możemy manualnie sobie to doostrzyć, żeby w jakiś precyzyjny punkt kadru trafić. Natomiast kiedy przesuniemy ten pierścień w dół, to wtedy działa on już całkowicie manualnie. Jak widzicie, tutaj jest taki dodatkowy pierścień poniżej z skalą odległości i skalą odwzorowania. On się wtedy jakby łączy z tym pierścieniem ostrości, pracują razem i też robi się trochę większy opór na tym pierścieniu, więc jeszcze bardziej precyzyjnie tą ostrość można ustawić. No i wtedy już całkowicie manualnie sobie pracujemy. To jest przełożenie elektroniczne, nie ma tutaj mechanicznego połączenia między soczewkami a tym pierścieniem, natomiast w Sony udało się całkiem fajnie zasymulować tą pracę takiego mechanicznego pierścienia ostrości i naprawdę działa to precyzyjnie i dobrze. Więc no, ten pierścień jest ciekawym rozwiązaniem i ja często też korzystałem, robiąc zdjęcia z takiego manualnego nawet doostrzania, kiedy już pierwszą ostrość jakby ustawiałem autofokusem, a potem delikatnie sobie doostrzałem to Manualnie. Następnie mamy dwa przyciski funkcyjne. One mogą służyć do blokowania ostrości, ale też można sobie tutaj przypisać jakiś inny parametr. Ja na przykład miałem tutaj uruchomione wykrywanie obiektów i na przykład wykrywanie owadów, które jest w Sony, uruchamiałem kliknięciem takiego przycisku. Następnie mam przełącznik Autofocus Manual Focus i to jest trochę dziwne, no bo jakby już taki pierwszy przełącznik Autofocus Manual Focus mamy tutaj na pierścieniu, a jeszcze jest dodatkowy przełącznik tutaj niżej, więc jest, nie wiem, w sumie mogłoby go tutaj moim zdaniem nie być, ale zostało to w taki sposób rozwiązane, więc musimy pamiętać, żeby tu mieć włączony autofokus i pierścień na górze, żeby ten autofokus działał. Następnie mamy pierścień do ustawiania przysłony. On może działać w pozycji A, wtedy automatycznie jest przysłona ustawiana albo z poziomu korpusu, a kiedy wolimy korzystać z pierścienia, to jest ten pierścień. I on może chodzić z takim klikiem albo może chodzić płynnie. Tutaj jest przełącznik na dole obiektywu. Przy filmowaniu można sobie wyłączyć ten klik i pierścień działa płynnie. Oraz dodatkowo jest jeszcze tutaj blokada tego pierścienia, więc kiedy ustawimy go w pozycję A i uruchomimy tą blokadę, to przez przypadek nam się pierścień nie przesunie, więc fajnie, że zostało to tutaj tak rozbudowane i osoby, które lubią korzystać z pierścienia do zmiany przysłony, będą na pewno zadowolone. Następnie mamy cały zestaw przycisków. Mamy pierwszy przycisk Full Time DMF. I do czego on służy? On właśnie służy do tego, żeby można było doostrzyć manualnie, kiedy ostrzymy za pomocą autofokusa. Kiedy mamy to włączone i właśnie jest to pokrętło ostrości na górze, no to możemy delikatnie doostrzyć manualnie przy używaniu autofokusa. To jest naprawdę przydatna rzecz w takim obiektywie. Następnie mamy limiter i on może pracować od 26 cm do 70 cm, no to jest najbardziej przydatny zakres w makro. Następnie mamy od pół metra do nieskończoności i w całym zakresie. No i ja polecam przy zdjęciach makro mieć ten limiter właśnie uruchomiony na te 26 cm do 70 cm, bo po prostu autofokus działa szybciej, sprawniej, nie rusza nam się gdzieś tam w tło, nie gubi się, więc no warto mieć ten limiter uruchomiony. No i na końcu mamy przełącznik stabilizacji, możemy ją włączyć albo wyłączyć, bo obiektyw ma stabilizację optyczną. No i to wszystko. Na końcu jest już metalowy bagnet, tutaj widać uszczelkę. Jeśli chodzi o budowę tego obiektywu, to w zasadzie więcej nie mam do dodania. Jest on zrobiony solidnie, mam tutaj naprawdę dużo przełączników, dużo przycisków i ta obudowa jest dosyć skomplikowana jak na obiektyw, ale łatwo się do tego przyzwyczaić i daje on nam naprawdę duże możliwości. Więc przechodzimy teraz już do użytkowania. Ja ten obiektyw testowałem na korpusie Sony A7R Mark V, więc naprawdę wymagający korpus dla obiektywu z dużą rozdzielczością. Jeśli chodzi o ogniskową i światło, to są one dosyć standardowe dla obiektywu makro. Mamy 100 mm, większość obiektywów makro jest gdzieś mniej więcej w tym zakresie 100 mm, albo 90, albo 100, albo czasem 110. No wynika to z tego, że taka ogniskowa pozwala już zachować pewną odległość od fotografowanego obiektu, żeby no nie wkładać totalnie przedniej soczewki w jakiegoś owada, kiedy go fotografujemy. Światło 2.8 też jest standardowe dla obiektywów makro i tak Rzadko je wykorzystujemy, chyba że chcemy też takim obiektywem robić portrety, no bo oczywiście też jest taka możliwość. Ewentualnie jeśli robimy jakiś focus stacking, to można, natomiast przy takich standardowych zdjęciach makro, no to i tak tą przysłonę musimy przymykać, bo przy 2.8 ta głębia ostrości będzie tak płytka, że no niewiele będzie ostrego obszaru w tym zdjęciu, więc no ja tak minimum przysłony 4 używałem przy takich standardowych zdjęciach makro, żeby coś w tej głębi się jednak znalazło. Jeśli chodzi o skalę odwzorowania, to tu jest bardzo dobrze. Większość obiektywów makro, które no są już takimi powiedzmy prawdziwymi obiektywami makro, ma skalę odwzorowania 1 do 1, czyli obiekt na matryce będzie zajmował taką samą wielkość jak w rzeczywistości. Tutaj mamy jeszcze większą tą skalę odwzorowania, bo jest to 1 do 1,4 raza, więc ten obiekt jest jeszcze większy na matrycy niż w rzeczywistości. No pozwala to po prostu na jeszcze więcej szczegółów, jeszcze fajniejsze te zdjęcia makro. No i obiektywów z tak dużym powiększeniem i z autofokusem, jeszcze dedykowanych do pełnej klatki, nie ma na rynku zbyt wiele, więc tutaj za tą skalę odwzorowania na pewno trzeba Sony pochwalić. Dodatkowo mamy możliwość pracy z telekonwerterami. Telekonwerterem 1,4 raza i 2 razy. Ja tutaj mam ten konwerter 2 razy i wtedy skala odwzorowania to jest 2,8 raza, czyli już naprawdę ogromna. Oczywiście spada nam też światło, spada jakość obrazu, no ale możemy uzyskać ogromne powiększenia. Ja z tego konwertera zbyt dużo nie korzystałem, dlatego że no nie mam do tego za bardzo warunków. No jest już ciemno, do tego wieje, więc no są to trudne warunki do fotografowania makro w plenerze, więc ja raczej z tego konwertera nie korzystałem. Ogólnie staram się fotografować na przykład grzyby, no bo ciężko było jakiekolwiek owady już teraz sfotografować. Po pierwsze jest ich dosyć już mało, bo jest zimno, a po drugie no właśnie jest pochmurno, ciemno, wieje wiatr, więc no nie idzie zrobić tak naprawdę ostrego zdjęcia, bo nawet jeśli ja się ustawię ze statywem, no to zazwyczaj jakaś roślina, na której ten owad siedzi, po prostu się rusza, no i nie jestem w stanie zrobić ostrego zdjęcia, więc tutaj skupiłem się głównie na fotografii grzybów, które już się w naszych jesiennych lasach pojawiły. Obiektyw ma też stabilizację optyczną, ona się pewnie też synchronizuje ze stabilizacją w body, natomiast nie znalazłem jakichś informacji na stronie Sony, jaką ma wydajność ta stabilizacja optyczna w tym obiektywie. Działa ona całkiem w porządku, kiedy chcecie fotografować z ręki, przy jakichś lepszych warunkach oświetleniowych to ona na pewno pomoże i dobrze, że się ona tutaj znalazła.
Teraz przejdźmy do ustawiania ostrości. Obiektyw ustawia ostrość od 26 cm, natomiast pamiętajcie, że jest to odległość podawana od matrycy, nie od przedniej soczewki, więc przy tak długim obiektywie te 26 cm pozwala ostrzyć dosłownie kilka centymetrów przed przednią soczewką. Sam autofokus działa sprawnie, natomiast to zależy od trybu. W trybie ciągłym działa bardzo dobrze, momentalnie tą ostrość ustawia, nie gubi się, jakoś nie szuka, jest taki pewny, cichy. No ogólnie z ciągłym autofokusem pracuje się tu bardzo fajnie, jeszcze dodatkowo możemy delikatnie sobie manualnie również przy ciągłym autofokusie doostrzyć ten obraz. Natomiast przy pojedynczym autofokusie działa wolno, często się gubi, przejeżdża całą skalę. Jest to dla mnie dosyć dziwne, bo ten pojedynczy autofokus naprawdę działa tutaj kiepsko. Oczywiście zazwyczaj te obiektywy makro mają wolniejszy ten autofokus niż standardowe obiektywy, bo muszą one być po prostu bardziej precyzyjne, a niekoniecznie szybkie, więc można się było tego spodziewać. Natomiast dziwi mnie tutaj tak duża różnica między tym ciągłym autofokusem a pojedynczym. W ciągłym jest super, a w pojedynczym jest słabo, więc no nie wiem, z czego to wynika, po prostu korzystałem w tym obiektywie z ciągłego autofokusa, jeśli już z autofokusa korzystałem, a często też po prostu ustawiałem ostrość manualnie, bo przy tak precyzyjnym, wygodnym tutaj tym pierścieniu robiło się to po prostu bardzo przyjemnie. Jeszcze możemy sobie oczywiście obraz powiększyć na wizjerze bądź na ekranie, możemy włączyć focus peaking, więc to ustawianie manualne ostrości jest tutaj przyjemne. Na koniec tego tematu użytkowania chciałbym poruszyć jeszcze jedną kwestię. Szkoda, że w korpusach Sony nie ma focus stackingu, czyli takiej funkcji, która pozwala automatycznie zrobić kilka zdjęć i złożyć je w aparacie w jedno o większej głębi ostrości. To w fotografii makro się bardzo przydaje. Tutaj jest tylko funkcja focus bracketingu, czyli możemy sobie ustawić, ile tych zdjęć aparat ma zrobić, jakie ma być przesunięcie tej ostrości, natomiast no to będą pojedyncze zdjęcia na karcie pamięci i trzeba je już później w domu w jakimś oprogramowaniu złożyć. Oczywiście jeśli ktoś chce, no to nie jest to jakiś wielki problem, ale jednak fajnie, gdyby ta funkcja była od razu w aparacie, gdyby aparat już mógł nam sam robić te zdjęcia i je składać po prostu. Tym bardziej, że wiele modeli aparatów od innych producentów taką funkcję oferuje, więc to by się przydało i wtedy no jeszcze fajniej by się z tego obiektywu korzystało. Jeśli chodzi o użytkowanie, to tyle. Przechodzimy teraz do Lightrooma, szybko zerkniemy na zdjęcia z tego obiektywu i porozmawiamy sobie o jakości obrazu. Mam tutaj już surowe pliki RAW z tego obiektywu. Na początek takie zdjęcie ogólne, zanim przejdziemy do zdjęć makro. Zobaczmy, jak tutaj wygląda sytuacja z winietowaniem i dystorsją. Uruchomię teraz profil, który jest w Lightroomie do tego obiektywu i po włączeniu tego profilu widać, że obiektyw ma lekką dystorsję, która jest tutaj bez problemu korygowana. No i w zasadzie nie ma większych problemów z winietowaniem. Delikatna winieta się tutaj pojawia, która również jest korygowana, no ale jest ona prawie niewidoczna. Obiektyw jest genialny, jeśli chodzi o ostrość na środku kadru. Tutaj mam maksymalnie otwartą przysłonę.
2.8 już po tym widać, że obiektyw jest po prostu żyleta, jest niesamowicie ostry. Również na brzegach wypada to bardzo dobrze. Też nie ma tutaj żadnych większych problemów z aberracją chromatyczną. Może jakaś taka minimalna się gdzieś tutaj pojawia na tych kontrastowych elementach, ale to taka naprawdę, że trzeba się bardzo mocno przyglądać i domyślać, czy ona tam jest, czy jej nie ma. Możemy ją też sobie tu w Lightroomie usunąć, ale no myślę, że z aberracją chromatyczną ten obiektyw też nie ma żadnych większych problemów. Przejdźmy już do zdjęć makro. Na początek zdjęcie mojego zegarka, to jeszcze nie jest maksymalne powiększenie, jakie ten obiektyw oferuje. Mam tu przysłonę 8. Zobaczmy, jak wygląda ostrość. No widać tutaj mnóstwo detali, nawet jakieś takie mikrouszkodzenia, których ja w zasadzie gołym okiem nie zauważam. Więc pod względem ostrości jest to rewelacja i bliżej brzegów kadru, i na środku. No wygląda to po prostu świetnie, więc jeśli ktoś potrzebuje obiektyw do fotografowania jakichś drobnych przedmiotów pod jakieś aukcje internetowe albo jakąś taką fotografię właśnie reklamową, komercyjną, to myślę, że tutaj będzie z tego obiektywu zadowolony. Teraz mamy powiększenie 1 do 1, również przysłona 8. No i jestem w stanie zmieścić już w zasadzie samą tutaj tarczę zegarka. Również ostrość jest tutaj świetna i na brzegach, i na środku. Teraz przejdźmy do maksymalnego powiększenia. To jest 1,4 raza, czyli maksymalne powiększenie, jakie ten obiektyw oferuje. Tu już mieszczę w zasadzie głównie wskazówkę w kadrze i również pod względem ostrości wypada to rewelacyjnie, więc no nieważne jak blisko do fotografowanego obiektu podejdziecie, to ostrość jest cały czas na świetnym poziomie. Ale możemy iść jeszcze dalej, kiedy założymy telekonwerter. Jak widzicie, teraz mam ogniskową 200 mm, przysłonę 8, bo podpięty jest telekonwerter i tutaj no, mieszczę już sam środek tych wskazówek zegarka. Ostrość po założeniu telekonwertera trochę spada, ten obraz jest delikatnie bardziej mydlany, co jest normalne, bo zazwyczaj konwertery trochę nam tej ostrości zabierają. No ale dalej jest tutaj dobrze, jesteśmy w stanie uzyskać ogromne powiększenie. Tu kolejny detal zegarka, też już niewiele jesteśmy w stanie w ogóle w głębi ostrości zmieścić przy takim powiększeniu bez robienia staków, a tutaj żadnych staków nie było, więc no to jest element zegarka, a tu widzicie cały zegarek, więc widać, jak niewielki element jesteśmy w stanie z tym konwerterem sfotografować. Teraz przejdźmy już typowo do zdjęć makro. Mam tutaj zdjęcie grzyba, jest tu przysłona 2.8 i widzimy również tutaj świetną ostrość. Też tylko fragment tego grzyba jestem w stanie zmieścić bez robienia staków. Cała reszta jest już nieostra. Tło jest bardzo mocno rozmyte. Widać tutaj takie ładne, miękkie rozmycie tła na tym zdjęciu. Kiedy przysłonę przymkniemy do 4, tło jest dalej ładnie rozmyte, ale w głębi ostrości mieścimy już więcej. Dalej nie jest to cały grzyb, ale no już więcej tutaj widać i ja starałem się właśnie przy takich zdjęciach przyrodniczych makro używać no minimalnie tej przysłony 4, żeby cokolwiek w tej głębi ostrości było. Natomiast gdybym chciał zmieścić całego tego grzyba, to wtedy przysłona 11, no i tu już prawie cały grzyb jest w głębi ostrości. Również ta ostrość zostaje na świetnym poziomie, widać mnóstwo detali, najdrobniejsze szczegóły. Tło jest już oczywiście mniej rozmyte, bardziej widoczne, ale nadal jakoś bardzo mocno nie odwraca uwagi od fotografowanego detalu. Więc tu mam przysłonę 11, tu jest przysłona 4, a tu jest przysłona 2,8 i takie są różnice. Pod względem samego rozmycia tła też jest bardzo dobrze, bokeh jest okrągły, widać co prawda takie delikatne ząbki, delikatny kształt tej przysłony, ale nie ma żadnego efektu cebuli, też nie pojawiają się kocie oczy w rogach kadru, bokeh wygląda w zasadzie tak samo, nieważne w jakim fragmencie kadru się znajduje i mi się on podoba, to rozmycie tła jest takie miękkie, niekontrastowe, przyjemne dla oka i wygląda po prostu dobrze, fajnie uzupełnia te zdjęcia detali. Kiedy tu już przejdziemy do zdjęcia pająka, to również widać, że jakieś takie rośliny, elementy, które nie są ostre w kadrze, też wyglądają świetnie. Jest taki właśnie malarski efekt, taki miękki, przyjemny dla oka, wygląda to bardzo, bardzo dobrze. A sam pająk również wygląda świetnie, widzimy tu mnóstwo szczegółów, tu jest przysłona 6.3, to był bardzo mały pająk, nie było tu robionego żadnego stackingu, a sporo byłem w stanie już zmieścić w tej głębi ostrości. On cały nie jest idealnie ostry, ale kiedy nie powiększam maksymalnie tego zdjęcia, to ten efekt jest dla mnie zadowalający. Musiałem tu uzyskać w miarę krótki czas, chociaż jest to 1/40 sekundy, oczywiście zdjęcie ze statywu, ale nie było łatwo go zrobić, bo wiał wiatr i te rośliny się ruszały, więc musiałem wykonać kilka prób, żeby w końcu zarejestrować ostre zdjęcie, ale mi się to wreszcie po którymś razie udało. Teraz przejdźmy do kolejnego pająka. Ten już był łatwiejszy do sfotografowania, bo nie siedział on na roślinie, tylko na jakimś powalonym konarze drzewa, nie ruszał się, więc mogłem sobie pozwolić na dłuższy czas naświetlania. Tu jest 1/6 sekundy, przysłona 8. Jest to mniej więcej to maksymalne powiększenie obiektywu, czyli 1,4 raza. Pająk był naprawdę mały, bo miał myślę, że około centymetra, więc tutaj efekt jest świetny. Widać mnóstwo szczegółów, widać te oczy, zdjęcie robi dobre wrażenie. No i też oczywiście mam tutaj ogromną matrycę w tym Sony, więc też nie ma problemu, żeby to zdjęcie sobie mocno skadrować, tak żeby pająk zajmował w zasadzie cały kadr i dalej tych szczegółów, tych detali jest mnóstwo. Więc ten obiektyw w połączeniu z A7R V to jest świetny zestaw do Takiej fotografii. A na następnym zdjęciu widzicie użycie telekonwertera, więc mam tutaj właśnie już 200 mm przysłonę 11 1/4 sekundy. No i tutaj mogłem jeszcze bardziej zbliżyć się do tego pająka bez kadrowania. Natomiast właśnie widać, że to zdjęcie jest już delikatnie bardziej miękkie, troszeczkę ta ostrość spada przy zastosowaniu konwertera. No ale mam tu powiększenie 2,8 raza, więc wygląda to po prostu rewelacyjnie. No i tutaj w ogóle mógłbym jeszcze bardziej to zdjęcie skadrować i osiągnąć taki efekt. Wiadomo, że warto by było zrobić stacking, żeby więcej w tej głębi ostrości zmieścić, no ale ja tutaj w stackingi się nie bawiłem, chciałem Wam pokazać, co jesteśmy w stanie uzyskać z pojedynczego kadru w przypadku tego obiektywu. No i ja z tych po prostu detali, z tych szczegółów jestem bardzo zadowolony. Trzeba tylko pamiętać, żeby przy takich zdjęciach mieć czystą matrycę, bo jak widzicie tutaj wszystkie jakieś drobinki kurzu, pyłki, które są na matrycy, są bardzo dobrze widoczne na tych nieostrych elementach. Na koniec zostawiłem zdjęcie portretowe Krzysztofa Basela, sfotografowałem, żeby pokazać Wam, że ten obiektyw też świetnie nadaje się do portretów. Mam tu przysłonę 2,8, no i pod względem ostrości czy rozmycia tła wygląda to rewelacyjnie. Najdrobniejsze szczegóły tutaj na oczach widać, czy pory skóry, więc jeśli chcecie mieć też bardzo dobry obiektyw ostry do portretów, to jak najbardziej ten obiektyw makro też w portretach się sprawdzi. Więc no tak podsumowując, rewelacyjna ostrość i na środku, i na brzegach kadru to wygląda bardzo dobrze. Ładne rozmycie tła, brak problemu z winietowaniem, dystorsja jest, ale jest ona do skorygowania bez problemu w postprodukcji tutaj w Lightroomie za pomocą tych profili. Nie ma też problemów jakichś z aberracją chromatyczną. Ogólnie optycznie ten obiektyw jest rewelacyjny i ciężko się tutaj do czegoś przyczepić. Mi się pracowało z nim świetnie. Więc jeśli chodzi o jakość obrazu, to tyle. Przechodzimy teraz do podsumowania. Przechodzimy do szybkiego podsumowania. Obiektyw na premierę kosztuje około 7000 zł. Myślę, że jak na profesjonalny obiektyw makro do pełnej klatki z takim powiększeniem, z takim sprawnym autofokusem, przynajmniej ciągłym, to jest to dobra cena. Patrząc na konkurencję, mamy w samym Sony obiektyw 90 mm ze skalą odwzorowania 1 do 1. Jest to obiektyw tańszy, kosztuje jakieś 4,5 tysiąca złotych, więc jeśli nie potrzebujecie tak dużej skali odwzorowania, no to można też ten obiektyw wybrać. Konkurencyjny Canon na przykład oferuje również dużą skalę odwzorowania, tam jest też 1 do 1,4 raza. Natomiast ten obiektyw nie współpracuje z telekonwerterami, więc tutaj plus dla Sony, że ta współpraca została z telekonwerterami zachowana. Jeśli chodzi o jeszcze konkurencję dla samego Sony, no to mamy Sigmę 105 mm Makro ze skalą odwzorowania 1 do 1. Jest to obiektyw dużo tańszy, kosztuje jakieś 3,5 tysiąca złotych, więc dla osób, które może dopiero zaczynają przygodę z fotografią makro, też będzie to jakaś alternatywa. Ale jeśli szukacie wszystkiego co najlepsze, jeśli chodzi o makro w Sony, no to właśnie ten obiektyw powinien być Waszym wyborem. 100 mm 2.8, duża skala odwzorowania, dobre wykonanie, bardzo rozbudowany korpus z dużą ilością ustawień, z dużą ilością przycisków, z pierścieniem przysłony, sprawny ciągły autofokus, bardzo dobra jakość obrazu. No tutaj wszystko się zgadza i no ja jak najbardziej ten obiektyw mogę Wam polecić. Żałuję, że dostałem go już tak późno, że tak późno była premiera i nie miałem okazji w tych warunkach pofotografować więcej owadów. No w wakacje na pewno udałoby się zrobić fajniejsze zdjęcia, no ale no nie mam wpływu na to, kiedy ten obiektyw ma premierę, więc jest jak jest. Jeśli chodzi o ten materiał, to wszystko. Obiektyw znajdziecie oczywiście na stronie Fotoformy. Link znajdziecie pod tym materiałem, a my widzimy się niedługo w kolejnych filmach. Do zobaczenia. Cześć!